Cześć, witam się z Wami dzisiaj i od razu na początku może powiem dla osób, które czekają, żeby tutaj był jakiś content zakupowy czy jakiś vlog rodzinny. Nie, nic takiego dzisiaj nie będzie. Osoby, które śledzą mnie na Instagramie, wiedzą, że rozwaliłam sobie parę dni temu kostkę i niestety muszę się z tym borykać i męczyć. Dlatego też właśnie y, dzisiaj, w związku z tym, że wczoraj był dzień Święto Wszystkich Świętych, chodziliśmy na groby naszych najbliższych. Na całe szczęście my załatwiliśmy to w sobotę i wczoraj nie mogłam brać udziału w naszej tradycji corocznej. W każdym razie słuchajcie, dzisiaj są zaduszki, taki dzień zadumy dla wszystkich, przynajmniej tak powinno być. Niezależnie od wiary, mi się wydaje, że każdy z nas powinien pójść, odwiedzić swoich najbliższych, których już z nami nie ma. I przy okazji gdzieś tam y, najważniejsze chyba, żebyśmy coś z tego wyciągnęli, bo takie pójście, wiecie, y, na grób to tyle, tak? Pójdziemy, zapalimy lampkę i co? I nic więcej z tego nie wynika, oprócz tego, że tam po prostu byliśmy. Najważniejsze to według mnie przynajmniej, oczywiście <laughs> muszę to podkreślać już od jakiegoś czasu, jest to, żebyśmy pomyśleli, pomyśleli trochę nad tym, jak wygląda nasze życie, czy jesteśmy zgodni ze sobą, czy robimy wszystko najlepiej, jak potrafimy, jak wyglądają nasze relacje z członkami rodziny i co jeszcze możemy zrobić lub poprawić, żeby było lepiej, żeby żyło nam się lepiej i po prostu, <clears throat> żeby było fajnie. Także dobrze, jakbyśmy sobie odpowiedzieli na parę pytań w głowie. Oczywiście nie mówię <laughs> o tym, żebyście, wiecie, wypowiadali coś na głos, czy pisali specjalnie pamiętniki, ale tak po prostu sobie przemyśleć o tym, co robimy, w którą stronę idziemy, czy ta droga jest dobra, czy nie, czy wiecie, czy to wszystko jest ok, zgodne z nami. Pamiętajmy, każdy popełnia błędy. To jest bardzo ważne, żeby zdawać sobie z tego sprawę. Ważne tylko, jak je rozwiązujemy i czy to rozwiązanie było najlepsze dla wszystkich. To też jest bardzo istotne, żebyśmy o tym pamiętali, że jesteśmy tylko ludźmi, każdy człowiek popełnia błędy mniejsze lub większe i ważne, żebyśmy idąc spać mieli spokojną głowę i nie zastanawiali się nad tym, czy dobrze zrobiliśmy, bo to też jest bardzo, bardzo istotne.
To jest chyba jedno z najważniejszych. Błędy. Bardzo dużo ich popełniamy. Ja sama się o tym przekonałam, ale najważniejsze, że ostatecznie mogę powiedzieć sama sobie, że zrobiłam wszystko, dosłownie wszystko, żeby było jak najlepiej. Także trochę, <laughs> trochę tak wygłosiłam jak na ambonie, słuchajcie, tak się poczułam. Ale wiecie co, ostatnio dzieje się sporo w internecie, sporo też niefajnych rzeczy i bardzo Wam dziękuję za słowa wsparcia, również za słowa, że mam zająć się zdrowiem, że mam wrócić zdrowa, silniejsza. Staram się naprawdę. Wiecie, gdybym chciała w stu procentach zdrowa wrócić, to nie wiem, kiedy bym wróciła do Was, a takiej opcji w ogóle nie przyjmuję do wiadomości. Więc będę leczyć kostkę i mam nadzieję, że jak najszybciej dojdę do siebie. Przede wszystkim, że będę mogła chodzić i normalnie się poruszać, bo o to w tym wszystkim chodzi. A kochani, Wam życzę dużo siły, dużo zdrowia, dużo spokoju, wytrwałości. No i chyba to tyle tak naprawdę. Widzimy się w następnych filmach. Pa!